Ukraina porozumiała się z U S A. Pilna odpowiedź Rosji na propozycję zawieszenia broni. Ukraina zgadza się na czasowe zawieszenie broni, ale pozostaje kwestia, by do tego samego przekonać Rosję, podkreślił Wołodymyr Zełenski po wtorkowym spotkaniu delegacji Ukrainy i Stanów Zjednoczonych. Reakcja Kremla nadeszła niemal natychmiast. Rosyjskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych wyraża gotowość na zbliżenie się do Białego Domu. Jak podaje agencja Reutera, możliwy scenariusz zakłada kontakt w ciągu najbliższych kilku dni. Eksperci studzą jednak zapał Donalda Trumpa. Stany Zjednoczone i Ukraina wypracowały porozumienie w sprawie zakończenia wojny. Pełnoskalowy konflikt zbrojny Rosji i Ukrainy trwa już od ponad trzech lat. Świat niezmiennie chce pokoju, jednak zmianie co chwilę ulegają jego ewentualne warunki. Po niedawnym, i wyjątkowo katastrofalnym wizerunkowo, spotkaniu Wołodymyra Zełenskiego z Donaldem Trumpem w gabinecie owalnym nie ma już pewności co do zamiarów prezydenta Stanów Zjednoczonych oraz tego, po czyjej stronie się opowiada. Jednak we wtorek głowy obu państw poinformowały o udanych rozmowach delegacji Waszyngtonu i Kijowa w Dżuddzie. Wypracowano podczas nich wstępne porozumienie w sprawie czasowego, trzydziestodniowego zawieszenia broni. Ukraina jest gotowa niezwłocznie przystąpić do negocjacji z Rosją, by jak najszybciej zapobiec dalszemu rozlewowi krwi. We wspólnym oświadczeniu U S A i Ukrainy po spotkaniu w Arabii Saudyjskiej czytamy, że zawieszenie broni ma się odbyć za obopólną zgodą stron oraz podlega akceptacji i równoczesnemu wdrożeniu przez Federację Rosyjską. U S A wznowią pomoc Ukrainie. Jest jasna deklaracja. Stany Zjednoczone natychmiast zniosą przerwę w wymianie informacji wywiadowczych i wznowią pomoc w zakresie bezpieczeństwa dla Ukrainy, przekazano w oświadczeniu. Ukraina i U S A zgadzają się ponadto na wyznaczenie zespołów negocjacyjnych, by te mogły natychmiast rozpocząć działania prowadzące do rozwiązania konfliktu zbrojnego. Deklarowana jest także współpraca przy zawarciu umowy w sprawie eksploatacji zasobów mineralnych Ukrainy. To znaczący przełom, ponieważ wcześniej nie było w ogóle mowy, by do tego doszło.
Po zakończonych rozmowach dyplomatycznych na linii Waszyngton-Kijów głos w mediach zabrali Wołodymyr Zełenski i Donald Trump. Dziś w rozmowie pojawiła się propozycja ze strony amerykańskiej, aby natychmiast podjąć pierwszy krok i spróbować ustanowić całkowite zawieszenie broni na trzydzieści dni, nie tylko w odniesieniu do rakiet, dronów i bomb, nie tylko na Morzu Czarnym, ale także na całej linii frontu, nakreślił kontekst prezydent Ukrainy. Jak przekazał Wołodymyr Zełenski, nie ma on sprzeciwu do tej propozycji i uważa ją za pozytywną. Jesteśmy gotowi podjąć taki krok, a Stany Zjednoczone Ameryki muszą przekonać Rosję, aby to zrobiła. Zaznaczył, że Ukraina się zgadza, a jeśli Rosjanie się zgodzą, w tym momencie nastanie cisza. Dodał, że to zweryfikuje, czy Federacja Rosyjska rzeczywiście chce zakończenia wojny. Z kolei Donald Trump zapewnił, że może jeszcze raz spotkać się z Zełenskim. Z całą pewnością mogę zaprosić Zełenskiego ponownie do Białego Domu. Rosyjskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych reaguje na rozmowy U S A z Ukrainą. W rozmowie z dziennikarzami Donald Trump optymistycznie komentował efekt spotkania dyplomatów w Arabii Saudyjskiej. Ukraina zgodziła się na zawieszenie broni. Mam nadzieję, że Rosja też, powiedział. Jego entuzjazm studzą jednak eksperci, którzy podkreślają, że Rosja niekoniecznie przyjmie propozycję, a nawet może mieć inny cel rozmów z przedstawicielami rządu Stanów Zjednoczonych. Nie wiadomo, jaką strategię faktycznie obrał Kreml i co ma zamiar zyskać, utrzymując neutralne stosunki z Donaldem Trumpem. Nie ma militarnego rozwiązania tej wojny. Ale zanim się zacznie negocjować, trzeba przestać strzelać do siebie nawzajem. I to właśnie chciał zobaczyć prezydent, i to właśnie jest zobowiązanie, które otrzymaliśmy dzisiaj od strony ukraińskiej, tłumaczył na konferencji prasowej sekretarz stanu U S A Marco Rubio. Prezydent jasno dał do zrozumienia, że wszystkie walki muszą się zakończyć, a Ukraińcy zgodzili się na tę propozycję. Fotografia screen transmisji C N N. Jak podaje agencja Reutera, rosyjskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych poinformowała we wtorek, że rozważa możliwe scenariusze negocjacji z przedstawicielami Białego Domu. Kontakt potencjalnie nastąpi w ciągu najbliższych kilku dni.
Nie wykluczamy kontaktów z przedstawicielami Stanów Zjednoczonych w najbliższych dniach, stwierdziła rzeczniczka M S Z w Moskwie Maria Zacharowa. Przedtem, tego samego dnia, Donald Trump wyrażał przekonanie, że rozmowy odbędą się jeszcze we wtorek lub środę.